Powiedzmy to sobie szczerze. Wszyscy lubimy, kiedy w naszym momencie są takie dobre, miłe życia i rzeczy, które się po prostu układają, czyż nie? Kiedy w szkole jest przerwa od nauki, od sprawdzianów, kiedy kierownik przestaje czepiać się tak naprawdę naszej pracy lub kiedy udaje nam się miesięcznie odłożyć kilka drobnych na konto oszczędnościowe. Każdy z nas ceni sobie komfort, odpoczynek i ciche i spokojne życie. I to są piękne rzeczy, których tak naprawdę w życiu poszukujemy i chyba nie ma w tym nic złego. Ale znacie mnie już chyba na tyle dobrze, że skoro o tym wszystkim mówię, to to musi mieć jakieś drugie dno. I trochę tak jest. Bo wystarczy, że chociaż przez chwilę się nad tym zastanowimy, to sami dojdziemy do wniosku, że kij zawsze ma dwa końce. Bo skoro lubimy to, żeby wszystko było dobrze, to czego nie lubimy? Skoro poszukujemy komfortu, odpoczynku oraz cichego i spokojnego życia, to czego w życiu w naturalny sposób unikamy? Tak, macie rację. Nie lubimy, kiedy w naszym życiu jest źle i w naturalny sposób unikamy trudności oraz powiązanego z nimi cierpienia. Więc pozwólcie, że zadam pytanie, które naturalnie ciśnie mi się tutaj na usta. Dlaczego? Dlaczego tak jest, że próbujemy unikać trudności w naszym życiu? I prawdopodobnie istnieje wiele różnych odpowiedzi na to pytanie. Najbardziej oczywistą odpowiedzią wydaje się fakt, że trudności oraz powiązane z nimi cierpienie nie przynoszą żadnych pozytywnych odczuć.
Ale ja osobiście uważam, że problem tkwi trochę głębiej niż tylko to. Bo wyobraźcie sobie sytuację, że spotykacie ciężarną kobietę na ulicy. I odbywacie z nią normalną rozmowę, pytacie o to, jak się nazywa, jak się czuje, który to już miesiąc ciąży. I ta rozmowa prędzej czy później ona w naturalny sposób zmierza do tego jednego prostego pytania. Czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka? Ale ile razy zdarzyło się wam usłyszeć na takie pytanie odpowiedź typu: nieważne, najważniejsze to, żeby było zdrowe. Więc pozwólcie, że znowu zadam pytanie. Dlaczego? Dlaczego najważniejsze jest to, aby dziecko okazało się zdrowe? Bo co, gdyby jednak urodziło się chore? Co to zmienia? Oczywiście wewnętrznie chcielibyśmy odpowiedzieć, no, że nic to nie zmienia, ale jednak z jakiegoś powodu wolelibyśmy, żeby urodziło się zdrowe. I oczywiście nie życzymy dzieciom cierpienia, nie życzymy im tego wszystkiego, ale z drugiej strony też zdajemy sobie sprawę, że kiedy dziecko urodzi się chore, to przyjdzie nam się mierzyć z pewnymi trudnościami. Więc rozumiecie, do czego zmierzam. Ta prosta sytuacja pokazuje, że gdyby to tylko od nas zależało, to unikalibyśmy w życiu trudności. Wolimy je unikać, ponieważ doskonale wiemy, że trudności coś obnażają. I nie zawsze czujemy się gotowi na to, co one by obnażyły. Ale czy nam się to podoba, czy nie, trudności były, są i będą częścią naszego życia. Więc może powinniśmy zastanowić się nad tym, jaką one pełnią funkcję, czy też rolę w naszym życiu i co pokazuje nam to, jak sobie radzimy z tymi trudnościami. W poszukiwaniu tych odpowiedzi sięgniemy do jednego z 7 starożytnych listów. Sięgniemy do listu, którego adresaci doświadczali ciągłych trudności, trudności, których bardzo często sami nie wybierali, a z którymi musieli się po prostu mierzyć. Brzmi znajomo? Zobaczmy więc, czego możemy dzisiaj się nauczyć z listu pisanego do ludzi, takich jak ja i ty.
A do anioła kościoła w Smyrnie napisz: oto, co mówi pierwszy i ostatni. Ten, który był martwy, a ożył. Wiem o twoim ucisku i ubóstwie, choć ty jesteś bogaty, i o bluźnierstwie ze strony tych, którzy podają się za Żydów, lecz nimi nie są. Są raczej synagogą szatana. I dla tych z nas, którzy z jakiegoś powodu przegapili kazanie z zeszłego tygodnia, to przypominam, jesteśmy w Księdze Objawienia, czyli ostatniej księdze Biblii. To właśnie tutaj znajdują się starożytne listy napisane do 7 kościołów, które znajdowały się w Azji Mniejszej. I w każdym z listów Jezus przedstawia się w charakterystyczny, szczególny sposób, odpowiadając tym samym na potrzebę każdego z tych kościołów. Lecz gdybyśmy przyjrzeli się Księdze Objawienia i przyjrzeli się wszystkim opisanym tam kościołom, to zobaczylibyśmy, że to właśnie Kościół w Smyrnie i Kościół w Filadelfii były jedynymi kościołami w Księdze Apokalipsy, które nie dostały żadnej nagany ze strony Jezusa. Wręcz przeciwnie, Jezus pisze do nich z pewną czułością i troską. I to, co jest niezwykłego w tym, co możemy czytać w liście do Kościoła do Smyrny, to to, że Jezus uważał ich za niezwykle bogatych. I oczywiście nie chodzi tu o materialne bogactwo, ale o coś więcej. Ponieważ jest w nich coś takiego szczególnego. Coś takiego, co przykuwa uwagę. Coś, co nawet we mnie, kiedy czytam to wszystko, budzi coś w rodzaju takiej chrześcijańskiej zazdrości, jeżeli tak to mogę nazwać. Takiej pewnej tęsknoty. I myślę, że to nie jest tylko moje odczucie, ale również wielu z was. Marzenie o tym, aby tak samo jak Kościół w Smyrnie usłyszeć z ust Jezusa: jestem z ciebie dumny. Dobra robota. Spisałeś się. Marzenie o tym, aby w tym świecie, w którym żyjemy, zostać zauważonym w pozytywny tego słowa znaczeniu. Tylko zanim puścimy wodze naszych fantazji, to może powinniśmy zrobić krok wstecz i zobaczyć coś więcej niż tylko i wyłącznie to jedno zdanie. Zadajmy sobie to pytanie, <clears throat> co takiego czyniło Kościół w Smyrnie tak wyjątkowym? Czy to były ich kazania? Czy posiadali Rafałów, Adamów, Maków, Mateuszów tamtych czasów?
Nie. Czy to może były małe grupy, w których się spotykali i wspólnie czytali Boże Słowo? Z tego co wiem, dostęp do Biblii był raczej ograniczony. To wiem, to może to była miłość. To na pewno musiała być miłość. Wiecie, pewnie jej im nie brakowało, ale z jakiegoś powodu Jezus nie zwraca na nią uwagę, ale zwraca naszą uwagę na coś zupełnie innego. Otóż, co takiego było w tym kościele, co tak bardzo ich wyróżniało? Jak prześledzimy tekst, to zobaczymy, że były to trudności, cierpienia i to, w jaki sposób sobie z nimi radzili. Ponieważ to trudności zmuszały ich do podejmowania trudnych wyborów. To trudności sprawiały, że ich wiara i charakter nieustannie musiały się rozciągać i szlifować. Trudności, z którymi przychodziło im się mierzyć niezależnie od tego, czy tego chcieli, czy nie. Bo trudności i związane z nimi cierpienia doprowadziły ich do miejsca, na które my bardzo często dzisiaj patrzymy z zazdrością. Jest tylko jeden sposób na to, aby tak jak oni znaleźć się dokładnie w tym samym miejscu. Jest tylko jeden sposób na to, aby tak jak Kościół w Smyrnie wyróżniać się na tle otaczającego nas świata. Jest to możliwe tylko poprzez to, by stawiać czoła trudnościom. Bo to, jak radzimy sobie z trudnościami, pokazuje, co w rzeczywistości ma dla nas wartość. Tylko w taki sposób jesteśmy w stanie obiektywnie zweryfikować kondycję naszego serca. Bo unikając trudności, pozbawiamy siebie możliwości do poznania prawdy o nas samych. A tym samym odbieramy sobie możliwość na to, aby przezwyciężać swoje ograniczenia, przezwyciężać swoje wady i być nieustannie temperowanym. Bo jak mierzyć się z cierpliwością? Jak nie poprzez to, że dopuszczamy do naszego życia rzeczy, które nieustannie doprowadzają nas do granic naszej cierpliwości. Jak wyzbyć się naszego egoistycznego zachowania, jak nie poprzez intencjonalne rezygnowanie z siebie, nawet wtedy, kiedy jest to dla nas najtrudniejsze. Jak dowiedzieć się, jakie jest nasze zaufanie, jeżeli ciągle próbujemy szukać rozwiązań, w których wszystko mamy pod kontrolą?
Jesteśmy w stanie odpowiedzieć na te pytania tylko wtedy, gdy zdecydujemy się zmierzyć z trudnościami. Ponieważ powiedzmy sobie to szczerze, łatwo jest być przykładem dla innych, kiedy z niczym się nie zmaga. Ale prawdziwy charakter wychodzi wtedy, kiedy zmagamy się z trudnościami. I nie zrozumcie mnie źle, nie chodzi o to, że nagle macie wyjść z tego nabożeństwa i szukać sobie kłopotów. Nie, nie o tym mówię. Mówię o tym, że prawda jest taka, że trudności prędzej czy później same nas znajdą. Więc może zamiast ich unikać, powinniśmy stawić im czoło. Może powinniśmy stawiać im czoło po to, aby dowiedzieć się czegoś o nas samych. I tak, trudności wcale nie są łatwe, ale przygotowują nas do czegoś większego. Do czego? Zobaczmy, co Jezus dalej mówi o tym w swoim liście. Nie bój się nadchodzących cierpień. Oto diabeł wtrąci niektórych z was do więzienia. Zostaniecie poddani próbie. Przez 10 dni doświadczać będziecie ucisku. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia. Kto ma uszy, niech wysłucha, co Duch ogłasza Kościołom. Temu, kto zwycięży, druga śmierć nie wyrządzi szkody. I nie trudno jest zauważyć, że tutaj Jezus ciągle kontynuuje ten wątek cierpienia i trudności, przez które przechodzimy. Jednak, że tym razem On nie pozostaje w sferze przeszłości czy teraźniejszości, ale zapowiada Kościołowi w Smyrnie kolejne trudności, z którymi przyjdzie im się mierzyć. Widzimy również zachętę Jezusa, aby nie dopuszczali do siebie strachu przed tym, co ma ich spotkać, a więc znowu pojawia się idea tego, aby przezwyciężać trudności, niezależnie od tego, jakie by one nie były. Więc może warto się teraz zatrzymać i przyjrzeć temu, z jakimi trudnościami mierzył się Kościół w Smyrnie. Wiecie, Smyrna była bardzo istotnym miastem dla Imperium Rzymskiego. W zasadzie było to jedno z najbardziej wiernych cesarzowi miast całego imperium. Mówi się o tym nawet, że kiedy w Smyrnie ktoś chciał złożyć ofiarę na cześć cesarza, to urzędnicy tego miasta byli gotowi pokryć koszty związane z tą ofiarą. A więc, jak nie trudno się domyśleć, skoro wierność cesarzowi była wynagradzana, to co się działo z ludźmi, którzy nie okazywali tej wierności?
Musieli mierzyć się z konsekwencjami. Jedną z takich konsekwencji mogła być utrata prawa do zakupu ziemi w tym mieście. A to znaczy, że to było równoznaczne dla nich z tym, że nie będą mieć swoich własnych plonów, nie będą mieć swojego własnego pożywienia. Co więcej, osoba, która nie była lojalna cesarzowi, mogła utracić prawo do prowadzenia handlu w tym mieście. To oznacza, że prawo prześladowało mikroprzedsiębiorstwa ze względów religijnych. I te wszystkie rzeczy, jak się dobrze przyjrzymy, to zobaczymy, że Kościół już przez to przechodził. Że Kościół w Smyrnie przechodził przez utratę ziemi, czy przez niemożliwość przykładowo robienia handlu, ponieważ wcześniej Jezus mówił o nich, że są uciskani i żyją w ubóstwie. Jednak teraz mówi do nich również o czymś, co ma dopiero nadejść, o pewnej zmianie. Bo teraz brak okazywania Bogu, brak okazywania cesarzowi posłuszeństwa miał się wiązać z tym, że będą wtrącani do więzienia, żeby czekać na swój proces, którego końcem tego procesu miała być po prostu śmierć. I Jezus używa w tym opisie bardzo charakterystycznych słów. Po pierwsze, On zwraca naszą uwagę na to, że trudności, z którymi przyjdzie im się mierzyć, mają charakter próby. Próby lojalności. Lojalności cesarzowi czy lojalności Bogu. A po drugie, ta próba będzie trwała przez okres 10 dni. I trzeba przyznać, że bibliści są niezwykle płodni, jeżeli chodzi o znaczenie 10 dni w tym miejscu, ale mnie osobiście najbardziej przekonuje jeden argument. Argument, że Jezus w tym miejscu odwołuje się do pewnej historii ze Starego Testamentu. Że Jezus odwołuje się do historii z Księgi Daniela, gdzie Daniel oraz jego przyjaciele trafiają na dwór króla Babilonu. I wraz z przedstawicielami innych podbitych narodów zostają zaproszeni na ucztę przy królewskim stole. A na tym stole były same rarytasy. I na tym stole znajdowały się zarówno rzeczy, które można by było nazwać z ich perspektywy czyste, jak również te, które były nieczyste. Czyli takie, które mogli spożywać jako Żydzi i takie, którym im wiara i religia zabraniały.
Nieuczestniczenie w uczcie wiązało się z okazaniem pewnej lojalności wobec króla Babilonu, ponieważ król chciał, aby jego słudzy dobrze się prezentowali, aby wyglądali na silnych i zdrowych mężczyzn. Dlaczego? Bo to właśnie jego słudzy byli wizytówką dla niego. Kiedy patrzyło się na takiego sługę, który jest dobrze zbudowany, silny, postawny, to to oznaczało, że w kraju panuje dobrobyt i dobre panowanie. Więc przechodząc do sedna, Daniel i jego przyjaciele odmówili uczestniczenia w jedzeniu przy królewskim stole i przez 10 dni jedli tylko i wyłącznie jarzyny. I miało się okazać, że jeżeli po tych 10 dniach ich wygląd byłby gorszy niż pozostałych sług króla Babilonu, to mogła ich po prostu czekać śmierć. Przez 10 dni ich wiara i zaufanie miały być poddawane próbie. I dokładnie ten sam obraz widzimy w liście do Smyrny. Jezus zapowiada trudności, które mają na nich spaść, aby przez okres 10 dni okazało się, komu tak naprawdę są lojalni. Aby okazało się, czy wierność Bogu będzie dla nich o wiele cenniejsza niż złożenie jednej ofiary cesarzowi. Jednej ofiary, która mogłaby ich wyratować z tych wszystkich trudności, które mają na nich spaść. I owszem, niewiele wiemy. Niewiele wiemy na temat tego, w jaki sposób Kościół w Smyrnie poradził sobie z tym wszystkim. Ale znamy historię jednego człowieka. Jednego człowieka, który był częścią tej wspólnoty. Człowieka, który nazywał się Polikarp. Polikarp był pastorem tej wspólnoty i Polikarp był uczniem apostoła Jana. I mniej więcej 20, może 50 lat po tym, jak listy do 7 kościołów trafiły do swoich adresatów, to Kościół w Smyrnie zaczął mierzyć się z tymi trudnościami, które zapowiedział im Jezus. I ze źródeł historycznych wiemy, że Polikarp jako pastor Smyrny został najpierw wtrącony do więzienia, a później skazany na śmierć. Ale w czasie rozprawy przed rzymskim prokonsulem, kiedy Polikarp dostał szansę wyrzeczenia się swojej wiary, to odmówił, bo powiedział, że w jaki sposób miałby odwrócić się od Chrystusa, skoro przez 86 lat wiernie mu służył.
A Chrystus nigdy nie wyrządził mu nic złego, tylko samo dobro. I po tych słowach Polikarp, umiłowany uczeń Jana, dołączył do grona ludzi, którzy oddali swoje życie za wiarę. Bo to, jak radzimy sobie z trudnościami, pokazuje, komu lub czemu jesteśmy wierni. I wiem, że słuchając historii takich jak te, to możemy odczuć, że są wręcz nierealne. Że słuchając tych historii możemy powiedzieć, no tak, to była ich historia, nie nasza. Polikarp dał radę. Ja raczej bym sobie nie poradził. Bo boję się nawet pomyśleć, co by było gdyby. Co by było, gdyby moje dziecko jednak urodziło się chore? Wychowałbym je? Czy bym porzucił? Czy zapytany o to, gdyby moja żona teraz była ciężarna, gdyby ktoś mnie zapytał o to, czy to jest chłopiec czy dziewczynka, czy byłbym gotowy powiedzieć, nieważne, przyjmę wszystko, co dostanę od Pana? Co by było, gdybym musiał przeżyć każdy miesiąc pod kreską? Czy dalej płaciłbym dziesięcinę i podatki? Czy kombinowałbym na czarno, aby powiązać koniec z końcem? Co by było, gdyby do naszego kraju przyszło prześladowanie? Gdyby ktoś postawił mnie przed wyborem Chrystus albo życie mojej żony i moich dzieci. Dzisiaj boję się odpowiedzi na te pytania, bo boję się tego, co by one obnażyły. Czy to, jakbym sobie z nimi poradził, przypominałoby w jakikolwiek sposób to, jak radził sobie Kościół w Smyrnie. I te pytania mogą przerażać. Nawet powinny przerażać. Ale musimy zrozumieć jedną zasadniczą rzecz, że duchowe bogactwo Kościoła w Smyrnie, ono nie przyszło samo. Oni nie urodzili się bohaterami. Wręcz przeciwnie, oni byli ludźmi takimi jak ja i ty. Oni byli ludźmi z krwi i kości.
Ale ich charakter był ciągle wypróbowany przez trudności, z którymi przychodziło im się mierzyć. Bo wszystko zaczyna się od drobnych rzeczy, od drobnych trudności, z którymi możemy albo zdecydować się zmierzyć, albo zdecydować się przed nimi uciec. A każda taka trudność będzie coś obnażać. I zawsze nie będzie prosta. Ale jednocześnie zawsze będzie nas przygotowywać na kolejne trudności, które być może będą o wiele cięższe niż te na początku. Nie da się stać takim jak Kościół w Smyrnie bez stawiania czoła trudnościom. Bo to trudności uczą nas zaufania. I czy nam się to podoba, czy nie, to nie w szczęściu, lecz w trudnościach widoczne staje się to, co tak naprawdę ma dla nas wartość i komu jesteśmy wierni. I w zasadzie to jest jedna strona medalu, która bardzo często nas przeraża. Jednak w liście Jezus zapewnia nas o dwóch jeszcze rzeczach. Po pierwsze, On zapewnia, że On jest pierwszym i ostatnim umarłym, który ożył. Że to On panuje nad losami tego świata i że to On ma ostateczny głos co do życia i śmierci. To jest tak naprawdę nie musimy obawiać się trudności, z którymi musimy się mierzyć, ponieważ ktoś większy stoi za nami. Ktoś większy, kto zrobił i zrobi wszystko, abyśmy byli w stanie je przezwyciężyć. Po drugie, Jezus zachęca nas, abyśmy w obliczu trudności, jakie by one nie były, abyśmy okazali Mu wierność i wierność Jego zasadom. Bo prawda jest taka, że wszyscy kiedyś umrzemy, ale nie wszyscy kiedyś będziemy żyć. Bo tylko ci, którzy okażą się Mu wierni, będą pewnego dnia żyć razem z Nim. Dlatego pogódźmy się z tym, że trudności były, są i będą częścią naszego życia. A ich celem, właśnie, ich celem nie jest uprzykrzanie nam naszego życia, ale szlifowanie naszego charakteru. Aby w chwili, gdy będziemy musieli zmierzyć się z trudnościami, które przekraczają dzisiaj nasze wyobrażenie, to abyśmy okazali się wierni.
Cała prawda o trudnościach jest taka, że trudności mają pomóc nam pewnego dnia spotkać się ze zmartwychwstałym Chrystusem. Dlatego, kto ma uszy do słuchania, niech słucha, co Duch ogłasza Kościołom. Nie w szczęściu, lecz w trudnościach widoczne staje się to, co tak naprawdę ma dla nas wartość i komu jesteśmy wierni.